Miasto Słupsk nie skorzysta z prawa pierwokupu działki, na której stoi budynek dawnego kina Milenium. Zarówno ten teren, jak i działka od strony ulicy Grodzkiej są już własnością inwestora, który planuje tam wybudować kilkukondygnacyjny gmach. Prezydent Krystyna Danilecka-Wojewódzka na ostatniej sesji poinformowała radnych, że do ratusza wpłynęły akty notarialne dotyczące zakupu działek przez Sławomira Gojdzia, który chce zrealizować inwestycję na terenie między Starym Rynkiem a ulicą Piekiełko. Miasto ma teraz miesiąc, by zdecydować, czy skorzysta z prawa pierwokupu. Już wiadomo, że nie skorzysta.
Nie widzimy żadnej, żadnego uzasadnienia dlatego, żebyśmy mieli skorzystać z prawa pierwokupu, czytaj dosłownie, odkupić kino Milenium, zawartość mniej więcej dzisiaj siedemnastu autobusów nowych po to, żeby wyburzyć ten obiekt i co z nim dalej zrobić, albo przejąć ten obiekt i jeszcze przez sześć lat dać gwarancję najemcy tego lokalu, czyli marketowi z bardzo pięknym owadem zresztą, na działalność dalej. A jeżeli nie w tym miejscu, to musielibyśmy wskazać i sfinansować inny lokal.
Przypomnijmy, budynek kina Milenium nigdy nie należał do miasta. W latach świetności obiekt należał do kinematografii, a potem był własnością prywatnego biznesmena. Krystyna Danilecka-Wojewódzka potwierdziła także, że w ramach planowanej inwestycji pod gmachem powstanie podziemny parking, najprawdopodobniej dwukondygnacyjny. Pomieści co najmniej sto aut. Parking może być większy, jeśli będzie wybudowany częściowo również pod terenem miejskim. Czy tak się stanie, zależy między innymi od tego, czy nie będzie kolizji z infrastrukturą podziemną. Jak już informowaliśmy, na terenie między Starym Rynkiem a ulicą Piekiełko ma powstać kompleks budynków tworzących jedną zwartą całość. Znaleźć się tam mają między innymi sala wielofunkcyjna, hotel, restauracje, biura czy delikatesy. Inwestycja kosztować ma nawet sto pięćdziesiąt milionów złotych. Prace budowlane mają się rozpocząć w przyszłym roku, a otwarcie obiektu zaplanowano na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania pozyskali usteccy samorządowcy na remont i przebudowę Czerwonej Szopy. Kwota pochodzi z ministerialnego programu Promesa dla Kultury. Miasto posiada już gotowy projekt na wykonanie tego zadania wraz z pozwoleniem na budowę. Czerwona Szopa ma stać się nową atrakcją turystyczną Ustki z mini-kinem i wystawą marynistyczną. Poza tym ma tam działać klub młodzieżowy dla nastolatków z Ustki. Pomysły na szopę zostały skonsultowane z mieszkańcami.
Kolejna kwota ponad dwa i pół miliona zapisana jest w porozumieniu z marszałkiem województwa pomorskiego i te środki mają pochodzić z nowej perspektywy unijnej Funduszy Europejskich dla Pomorza. Decyzja także zapadnie w tym roku.
Gdy Ustka otrzyma pozytywną decyzję o przyznaniu środków, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku planuje się rozpoczęcie prac. Po ich zakończeniu nastąpi wyłonienie operatora obiektu w trybie konkursowym. Komisja Europejska odblokowała dla Polski pierwsze pieniądze w Krajowym Planie Odbudowy i w funduszach z polityki spójności. To w sumie sześćset miliardów złotych. Słupsk już wie, na co wydać pieniądze, które trafią do miasta. Jak zapowiada prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka, miasto do aplikowania po pieniądze unijne w ramach K P O jest już przygotowane. Dotacje miałyby trafić między innymi na budowę mieszkań komunalnych. Nowe bloki mogłyby powstać między innymi na terenach po barakach przy ulicy Leśnej, ale planów na wydanie unijnych milionów jest znacznie więcej.
Gdyby była szansa na pozyskanie środków na już istniejącą dokumentację infrastruktury sportowej i kulturalnej, to bardzo byśmy chcieli z tego, z tego skorzystać, bo doskonale wiemy, że ani hala sportowa, ani filharmonia, na którą mamy dokumentację, nie powstanie tylko ze środków budżetu miasta czy naszych własnych dochodów. Natomiast musimy aplikować i szukać takich projektów, które pomogą nam współfinansować te dwie inwestycje. W dalszym ciągu transport miejski i w ogóle generalnie szeroko pojęta komunikacja. Na to są także zapisane projekty w K P O i o to będziemy sięgali.
Władze miasta chcą również z unijnych dotacji sfinansować powstanie Słupskiego Centrum Zdrowia i Opieki. Chodzi o budowę jeszcze jednej przychodni. Urzędnicy mają już potencjalną lokalizację i przygotowują dokumentację techniczną tej inwestycji. Pieniądze z K P O byłyby też wykorzystane na projekty miękkie, na przykład na wsparcie dzieci i młodzieży, ale również osób starszych i samotnych. Nie wiadomo jeszcze, kiedy samorządy będą mogły aplikować o pieniądze z Unii Europejskiej. Laboratorium Mechatroniki i Robotyki powstało w Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku. Tam młodzież będzie mogła szkolić swoje umiejętności na urządzeniach wykorzystywanych w zakładach produkcyjnych. Laboratorium składa się z dwóch głównych części. W pierwszej z nich znajdują się komputery ze sterownikami P L C. Na każdym z komputerów zainstalowane jest specjalistyczne oprogramowanie służące do programowania sterowników. W tej części znajdują się też drukarki trzy D. Pracownia wyposażona jest także w specjalistyczne układy reprogramowalne, które służą do nauki projektowania układów sekwencyjnych i kombinacyjnych oraz techniki cyfrowej. Druga część laboratorium to elementy mobilne, które w razie potrzeby są przenoszone do głównej sali lekcyjnej. Dzięki wyposażeniu pracowni kształcenie w takich zawodach jak technik mechatronik, technik automatyk oraz technik robotyk stało się dużo atrakcyjniejsze, bo poparte umiejętnościami praktycznymi. Uczniowie mogą bowiem uczyć się na prawdziwych manipulatorach, dokładnie takich, jakie są wykorzystywane w zakładach produkcyjnych.
Laboratorium Mechatroniki i Robotyki powstało dzięki realizacji unijnego projektu Szkoła Zawodowa Szkołą Dobrego Wyboru oraz dotacji z Urzędu Miasta na cele wdrożenia nowego kierunku kształcenia Technik Robotyk. Całkowity koszt inwestycji to pięćset czterdzieści jeden tysięcy złotych. Krzysztof Śmiszek, sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, spotkał się ze słupskimi licealistami i radnymi z Młodzieżowej Rady Miasta. Uczniowie mówili o swoim spojrzeniu na problemy społeczne, ale także o tym, jak chcą, żeby wyglądało ich miasto. Podczas spotkania z wiceministrem i prezydent Słupska Krystyną Danilecką-Wojewódzką młodzież spisała dwadzieścia postulatów. Kolejne propozycje pojawiły się podczas dyskusji. Dotyczyły bardzo różnych dziedzin życia. Od większej serdeczności w stosunku do innych osób, przez edukację seksualną, polepszenie relacji z rodzicami, po kwestie związane z opieką psychologiczną i psychiatryczną młodych ludzi. Młodzież zaproponowała także, by część budżetu obywatelskiego przeznaczona była na realizację projektów stworzonych z myślą o nich.
Młodzież się nie krępuje, nie wstydzi, ma klarowne, klarowną wizję tego, jak powinny, powinien wyglądać Słupsk, jak powinien, powinna wyglądać Polska, jak powinna wyglądać polska szkoła. Więc jestem do, także bardzo dobrej myśli, jeśli chodzi o kontynuację tych, tych pomysłów i przede wszystkim realizację tych pomysłów, bo nie jest sztuką powiedzieć, że szkoła powinna być bardziej przyjazna, nie jest sztuką powiedzieć, że powinno się dziać to czy tamto, ale sztuką, i to trzeba docenić w słupskiej młodzieży, jest to, że oni potrafili ubrać to w język projektu. Projektu, który będzie złożony do budżetu obywatelskiego, porozumienia, które zostało podpisane i takiego dopilnowania tych swoich pomysłów w kontekście ich realizacji.
Po spotkaniu z młodzieżą minister przeprowadził wykład na Uniwersytecie Pomorskim pod tytułem Wyzwania współczesnego systemu ochrony praw człowieka. Po kilku latach zbierania pieniędzy w końcu się udało. Jedenastoletni Kacper Gniadek ze Słupska w amerykańskiej klinice przeszedł operację odtworzenia kanału słuchowego i małżowiny usznej. Skomplikowanej operacji podjęli się lekarze w klinice w Los Angeles pod kierunkiem doktor Cheryl Levin. Zabieg trwał jedenaście godzin. Specjalistom udało się zrekonstruować ucho Kacpra i wszczepić zakotwiczenie pod implant słuchowy. Teraz trzeba czekać, by wszystko się przyjęło. Kacper ma założony dren wychodzący z głowy, aby krew nie zbierała się pod skórą. Na głowie ma również ochraniacz, który chroni jego nowe ucho. Przed Kacprem jeszcze miesiące dalszego leczenia i rehabilitacji, ale operacja w Stanach Zjednoczonych była punktem zwrotnym w tym procesie. Koszt przygotowań, zabiegu i rehabilitacji to około czterysta tysięcy złotych. Angelika Tęcza, mama Kacpra, pieniądze na operację zbierała kilka lat. Chłopcu wciąż można pomóc finansowo, wpłacając pieniądze na portalu Siepomaga, w tytule zbiórki wpisując Kacper Gniadek.
Informacje znaleźć można także na fanpage'u Uszko Kacpra Gniatka. U jedenastoletniego dzisiaj Kacpra tuż po narodzeniu zdiagnozowano zespół Goldenhara, na który składa się również asymetria twarzy i szczęki, niedorozwój stawu skroniowo-żuchwowego i ucha wewnętrznego. Chłopiec słyszał tylko na jedno uszko, co po czasie zaczęło powodować u niego wadę postawy, a asymetria twarzy dodatkowo utrudniała mu jedzenie i mówienie. Czas działał na niekorzyść, a każda z wad codziennie się pogłębiała. Szansą na ratunek stała się operacja rekonstrukcji małżowiny usznej oraz wszczepienia implantu słuchowego. Zakończyła się dwudziesta trzecia edycja ogólnopolskiej kampanii Zachowaj trzeźwy umysł. Wśród laureatów i wyróżnionych znaleźli się także uczniowie ze słupskich szkół podstawowych. Miasto Słupsk od siedemnastu lat bierze udział w tym wydarzeniu. Kampania Zachowaj trzeźwy umysł organizowana jest przez Stowarzyszenie Producentów i Dziennikarzy Radiowych z Poznania i polega na edukowaniu oraz podejmowaniu problemu profilaktyki uzależnień. W minionym roku do słupskich szkół trafiły zestawy edukacyjne w postaci ulotek, broszur oraz kart pracy dotyczących profilaktyki zachowań niepożądanych adresowanych do dzieci, rodziców i nauczycieli. Umożliwiły one przeprowadzenie wielu warsztatów tematycznych, podczas których powstały liczne prace literacko-plastyczne, które wzięły udział w dwóch indywidualnych kampanijnych konkursach. Spośród tysiąca nadesłanych prac z całej Polski wyróżniono czterdziestu pięciu uczniów ze słupskich szkół podstawowych numer jeden, trzy, cztery, osiem, dziewięć i jedenaście. Podsumowanie kampanii odbyło się w Teatrze Rondo. Podczas uroczystości dzieci i młodzież otrzymała nagrody ufundowane przez władze miasta i Fundację Trzeźwy Umysł. Realizacja kampanii w Słupsku była współfinansowana z budżetu miasta w ramach realizacji miejskiego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów uzależnień na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego.